Bot był przede mną i go nagle gdzieś w czwartą gęstość teleportowało i zniknął. I jestem pierwszy dzięki temu.
Wypadł z drogi, nie wiem jakim cudem, bo ja tu byłem z tyłu i widziałem.
Zmiotło go z planszy.
No i ktoś przed chwilą pomógł, pukając mnie w ćwiartkę.
<laughs>
Winny się tylko zaśmiał.
Pewnie Antonina.
Hmm.
Mhm.
Do kasowania jest super.
O, <laughs> innego chłopa skasowałem.
Do, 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 w dupę chyba dostałeś.
Nie, właśnie ten wypadł, ale chłop mi pomógł. Nie wiem, czy tego chciał, podejrzewam, że nie.
<laughs> To z tego, że lepsze jak to czterech już pierwsi.
Chłop co lata bokiem.
Nad tym mnie w bok przepychasz.
<laughs>
No żeś tak nie latał bokiem,
<laughs>
<laughs>
tylko jechał prosto. Co ty sobie wyobrażasz?
Co ty grasz?
Się parę razy zdarzyło, że przy ten, na tym właśnie tym łuku przechylonym zahaczyłem i mi dupa... Dziękuję, Boskeju. Dupa aby do góry podrzuciło.
Nie ma za co? Au!
<laughs> Zaraz wyprzedzę bota, który jest na dziesiątym miejscu, tylko nie pamiętam, żebym przy... wyprzedzał któregokolwiek na dwunastym i jedenastym.
Ale jest dziesięć tylko pojazdów w tym wyścigu.
Aha, a, no to dobra, to tłumaczy sporo.
Ja jestem, ale tak y, chwilowo, bo czekam na gości zapraszających mnie na imprezę, na której wydam kasę, żeby przyjść.
Nie?
<laughs>
<laughs>
No się na wesele.
<laughs> Dobra, to startuję. Teraz jak to wygramy, to emeczkę piątkę dostaniecie.
O, nie, moment, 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 moment. Mam gości.
Gościu.
No to my wygramy, a chłop niech se tam stoi.
<laughs>
A nie musi przyjąć, kurde. Eee.
Bardzo ładnie.
Dziękuję. Nie przemęcza się w tej grze.
No nie, kurwa, pierdolę. Dojedzie się beze mnie, wykierujecie, bo ja tu mam sabotażystę.
Ręczny ci żona zaciągnęła.
To nieźle.
<laughs>
Hm. Spoiler mi urwałeś, teraz mam przyczepność gorszą.
Sam sobie urwałeś.
Ty mi urwałeś.
Dziękuję!
Zabrakło trzy centymetry.
That's what she said.
<laughs>
<laughs>
Oj, no to chyba już wiem, na kim będę w następnym zakręcie hamował.
Zjem chłopu tablicę i odpalił bębenki.
<laughs> Bo ktoś tam na mecie bokiem stanął.
To on właśnie.
<laughs> Jest piękne są te bongosy. Zaraz się rozjebie.
<laughs>
<laughs> Przez nie. No i chłop znowu ten na mecie w poprzek stanął. Oj, sorki.
Żyję.
Dzięki.
Sorki, jeżeli to ja.
Dzięki. Dzięki.
To już nie byłem ja. Mam nadzieję.
Ślisko na tej kostce coś.
Śliskie się wylosowało.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Hammer nie skręca. Nie no kurwa, aby się wkurwili.
Dobrze, że klaksonu użyłeś do, bo ci nie było widać z tego pick-upa w ogóle.
Bo to jest pierwszoosobowy jedziesz?
Tak.
<laughs>
No. O kurwa.
No i dachowanie Audi.
O.
Zaliczone.
<laughs> Tak.
Tradycji stało się zadość.
Mm, słupek wystający, głupi. No nie ja jeden widzę.
<chuckles> To kurwa, faktycznie.
Co tu się dzieje? Wystąpił błąd komunikacji z serwerem Forza Horizon pięć.
Dokładnie.
Może dysk im wypadł w serwerowni.
<laughs> Twardy czy kręgowy?
<laughs>
Ja chcę tę strefę driftu ukończyć.
No masz.
Oj, pal gumę.
No właśnie, palę.
<laughs> Ale na dole mgły
No.
<laughs> Jakie sześćdziesiąt?
nie ma.
pięćdziesiąt trzy tylko.
Czemu chłop cofa? Bot znaczy. Bot sobie gdzieś tam.
Wypycha
Alban, sorry, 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 sorry. Też dostałem tym strzała trochę.
W tym samym miejscu się mnie pozbyłem.
<laughs>
<laughs> Bot... Nie, dobra, to...
Od tego huracanu.
Zaraz wyprzedzę chłopa, który jest dwa miejsca pode mną.
Jesteś taki szybki, że dwa razy wyprzedzasz jednego.
I to na sprincie.
Zwłaszcza, że to jest... Tak. <laughs> Wybrałem w jakiś w miarę ten krótki, w miarę... W miarę... Tam miałem w cutscence chłopa w murze. Myślę, że możesz nawet bez team. Co? Jak to działa? Jezu, jaki pojebany ten był.
E, Punkt do przejazdu, no.
Jakiś sznurek tu był.
Dzięki, Dodo, dzięki.
So...
Co się tu dzieje?
Ja tu ledwo go ten... No starałem się jak mogłem, sorki Baskiej. Jakbym starał się mniej, to ja bym tam na czołówę wyjebał, tak jak właśnie teraz to zrobiłem, ale bot mi z tyłu pomógł.
Pchnąłem cię przez bota w dupę. Ja go strzeliłem w dupę, a on strzelił w ciebie.
<laughs>
Kurwa! Port w poprzek stał jakiś zajebany. Dobra, rozbujam tego G T R-a z górki. Jeszcze wam łyso będzie.
Jak tu ciasno.
Jak u mamy. Kurde. Kurde, źle pojechałem jeszcze.
Baskaj pojechał prosto, tam ci powiedzieli, że tu ciasno.
Tak samo jak u mamy, źle trafił.
Tak. U twojej.
A ty gnoju.
<laughs>
Bot, bot ściany odwiedzi.
Możesz spo...
Dzięki!
<laughs> Ja sam się...
Ja pierdolę.
<laughs> To moje gówno nie skręca, także jest jakiś... Nawet ten, co w ścianie był, to już nadrobił wszystko.
Chłop mi zajebał bombę, wpadłem w drzewo i sam w to samo drzewo wpadł i obaj na drzewie wylądowaliśmy.
<laughs>
Ja nie mam kontroli nad tym samochodem też.
A kto ma?
Nie wiem, krąży.
Jezu, weź kierownicę.
Double profit.
<laughs>
Toż kurwa ta Cupra pięć razy lepsza.
Fire, Firebird. No chciałem sprawdzić. Forza Edition, myślałem, że fajne.
No co za gość.
<laughs>
Kurwa, nie mógł sprawdzić na wyścigu, co ma dwie minuty, tylko na takim, co ma dziesięć minut i się okazuje jeszcze, że nie fajny.
<laughs>
<laughs> O właśnie tak.
Nie pomagasz.
<laughs> Dobrze, że Ghost się włączył, a szkoda, że nie sekundę wcześniej.
Ghost Pepper.
Ej, ja pamiętam tę trasę, że ją robiłem wczoraj, a teraz dostałem dopiero achievement za zrobienie i za, za wygranie.
Że tak mi przypasuje.
No.
Że na świetlicy w Choroszczu oglądałeś, jak ktoś przechodzi tą trasę i się
<laughs>
<laughs>
zapamiętało.
Śniło mi.
Później ci leki podali.
<laughs>
Nie zdążę. Dobra. Bo w pobranych mam wersję przenośną, nie mam zainstalowanej, musiałem tam wygrzebać.
Gdzie ją będziesz wnosił?
Twojej mamy. No i pokazywał, ile wat laptop pobiera.
<laughs>
Kasa.
<laughs>
No, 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 no.
Ej, no boty mnie z dwóch stron biorą.
Jesteś w kanapce.
Aż ci się wujaszek przypomniał.
<laughs>
Mhm.
Z kolegą.
Pikniki z, z wujaszkiem.
<laughs>
Nie dam ci tak łatwo.
Bajo jajo.
Musisz się o mnie starać. Ej! No tak chcesz grać? Tak chcesz grać?
O ty!
<laughs> Było nie zaczynać.
Kurwa. Na szczęście, że to nie była betonowa ścianka. To jakieś gówno z drewna.
<laughs> A, to ty w, ten, w tych sukienkach byłeś. No nie wiedziałem ten... Właśnie kto to, czyja to postać była.
<laughs>
Ja to tak skomentuję.
<laughs>
Specjalne.
Przygotuj się.
Specjalne uliczne. Jeszcze jest bonusowy achievement za to, żeby wygrać to Toyotą.
Start. Zakończono pierwszy.
Coś ty zrobił.
Nie wiem, mam czas zero sekund. zero tysięcznych, mam pięćdziesiąt punktów.
Pominięto punkt kontrolny.
Inst-
No mi ja mam, że wyścig mi się kończy za.
A w ogóle to się nazywa Instant Win Unbeatable.
What?
Aha.
A potem widziałem, jak w tym Sesto ci się skręca. Jak gdzieś w murek wypierdzielił.
No on jest dobry do dowolnej i do fotoradarów, a do wyścigów nie.
Kozak w dowolnej terefere.
<laughs>
<laughs> Jak jestem w trakcie robienia kombosa i dołącza do tego, to mi się traci ten kombos.
Tak.
Nie wiem.
Ja pierdolę.
Ja też nie wiem, ale powiedziałem, że tak, żeby ci smutniej było.
<laughs>
Mentalem się wygrywa wyścigi, panowie, a nie autami.
Wiem, nie dogoniłem. Chciałem mu wyjebać w bok.
Nas nie dogoniat.
Chciałeś wyjebać bota i bot wyjebał ciebie.
O!
Ło!
<laughs> To niezły breakfast.
Co się tam zrobili?
No nie skręcę za nic w świecie.
Czemu sobie Nissanik? <gasps> Jak mnie bot wypchnął? Wziąłeś to do
Ja widziałem.
Że tak nie skręcą, <laughs> że tabela zaczęła mi zasłaniać tor jazdy.
Garnitur Hot Wheels. Super.
Na maturę by taki garnitur Hot Wheels założył.
<laughs>
<laughs>
Oj, ci się udało.
Kurwa, ciemno.
Au!
Bardzo ładnie, Albanku.
<laughs> Przepraszam.
Zajebiście. A miałem szansę na trzecie.
Tylko... Tylko celuj w bota, nie w chłopa.
Pocelowałem w bota, tylko ten bot pocelował w chłopa.
Dobra, wziąłem ich, ale pięćdziesięciu brakuje. Nie, trochę więcej.
Kurwa mać. No, dos- czaisz, nie wyprzedziłem żadnego do samej mety. Nie mogłem się rozepchać. A próbowałem się wcisnąć tam między was. Ty.
Puntarirarara, torba rozepchana.
Wygraliśmy.
Ej, jak to się stało?
Czemu wygraliśmy?
Wygraliśmy, no. Chyba ja się jednak...
Przegraliśmy.
Nie, wygraliśmy.
Porażka miałem napis.
Ja miałem wygraną.
A ja, że Blue Team win.
A ja nie zwróciłem uwagi.
Ja miałem wygraną. tysiąc sześćset na tysiąc czterysta pięćdziesiąt.
Mhm.
Tak, ale to boty miały tysiąc sześćset.
Nie, my, nie było, że my mieliśmy tysiąc
Nie, niebiescy.
Co wy gadacie?
sześćset, no.
Boty są czerwone.
A ja wiem chyba dlaczego. Może to była kwestia tego, co mówiłem, że na równo z botem wjechałem i gierka ochujała.
Hmm.
Bo serio, ja tam dołączyłem do ciebie i do tych dwóch botów w przepychankę i wjechałem z jednym w tym samym momencie. Ale według
No i tak...
Może coś, coś im
mnie...
No jak ten wygramy, to się okaże, czy tamten wygraliśmy, czy...
odjebało.
No w sumie tak. <clears throat> No tak, to, to będzie ciekawe doświadczenie.
Albo może nie wygramy.
Niech mi nie wypierdoli teraz żaden, błagam.
Ja mogę.
<laughs>
O, do, do jak się chce.
Ale nikogo... Ej, Luke, kurde!
Skywalker?
No chyba nie, bo nie był po...
I am Urs Pary.
Mhm.
<laughs>
Bo chyba nie był po jasnej stronie mocy.
No kurwa, basket.
Niezły smuter rapier. Ale wypierdolił bombę.
<laughs>
Dlaczego mnie wypchałeś?
Tylko w barierkę przyszedłem.
Jak barier... Kurwa mać. Wyjebał we mnie, a ja w ciebie, Alwan.
Jednego...
Aha, okej, rozumiem.
No.
Jednego bota tam przycisnąłem i ten został z tyłu, ale za to w jego miejsce drugi przyjechał, ale widzę, wygrywamy.
Christian Izoldian.
Jezu, ledwo... Aj, minąłem!
Nie wyjeb we mnie, błagam. Dziękuję.
<laughs> Luke trochę bota przyblokował, ja mu...
Tak.
Kurwa!
<laughs> Ja botowi jeszcze w dupę trochę dodałem.
Jak ja mam wyprzedzić tamtych, jak ty mi przypierdoliłeś tak?
Nie musisz, i tak mamy dwa K.
Ale no, żeby bezpieczniej było. Ja pierdolę.
<laughs> O, tam się coś niedobrego
Jakbyśmy w Grounded grali, to by nie było problemu.
stało się coś niedobrego tam.
Oj, w Star jakbyśmy grali, to by nie było problemu.
<laughs>
Kolego, trzymaj nerwy na wodzy, nie daj się, to tylko...
Sam teraz przyjebałeś.
Dobra.
<laughs>
Ja wam dam grę zaraz.
O, normalnie jak w C S-ie tęskniłem.
Pamiętaj, co wczoraj mówiłeś, że mentalem się wygrywa, nie samochodem.
Dobra, tutaj gram na wynik, a nie dla dobrej zabawy.
Pamiętaj słowa matki.
No i z tego co <laughs> widzę, wynik mógłby być lepszy.
No.
Kurwa. No byłby lepszy, jakby mi ten nie poprawiał co drugi zakręt.
<laughs>
Chłop to się odpali. Zaraz ma.
Jesz- jeszcze jedno kółko, panowie. Półtorej minuty wytrzymajcie ze sobą.
No byle dowieść.
Półtorej minuty.
Ja już się oddaliłem.
<laughs> Chłopco zboczem jedzie, drzewa na drogę zwala.
Przecież nie konia.
<laughs>
To jest trzeci.
No i kolego, czym się tak stresowałeś?
O, jaki tam finisz potrójny mieliśmy ładny.
Wygraliśmy.
Ło.
He.
Lol.
No dobrze. No nawet lepiej.
Zajebiście.
<laughs> Nie będzie się chłop na trzecim wyścigu triggerował.
Chłop przy trzecim to by go zabił tam.
<laughs>
Byłem na ostatnim. Może dziesięć metrów mi zabrakło, żeby strefę driftu skończyć.
Dobra, ty tam z tym driftem.
Jak skończymy grać, to sobie na ręcznym zjedziesz.
Potrójny finish nawet będziesz mógł sobie zrobić.
<laughs>
<laughs>
Ale ty nie masz trzech, trzech mam, tylko jedną.
O ty gnoju. Miarka się przebrała.
Ale może trzech wujaszków ma. Czemu drugi jestem?
No dlaczego nie?
Byłem czwarty, czy tam...
O, Albana wywaliło.
Ach, faktycznie, faktycznie.
Mnie wywaliło?
Tak,
Tak.
No left, left session.
zniknąłeś.
A u mnie nie, u mnie dalej kurwa wyjebało mnie.
<laughs>
<laughs>
Noż w pizdę jebane.
To był szybki zwrot akcji.
Widzieliście?
Widziałem. Utknąłem na bandzie. Dzięki.
Proszę.
A czego ty jesteś dziesiąty?
Bo zakręt ostry. To już tam cofkę robił. Dziękuję! Kurwa, no i obróciło, no nie wytrzymię. Który mi przyjebał w dupę?
Oban, widziałem.
Przepraszam.
No i teraz ze Stefanem jestem. Nie, no i chuj psu w dupę.
<laughs> To fajnie się tam bawisz.
Dziękuję. No, dzięki tobie.
O.
To z dedykacją dla ciebie. A miałem kurwa szansę być chociaż drugi. Przez dziesięć sekund!
Jezu.
dziesięć sekund być drugim.
Może to wygrajmy dla dobra tego psa biednego.
No.
No jak nie wygrasz, to już nie będziesz musiał z psem wychodzić.
<laughs>
O chłopu, jak się wiatraczki przy chłodnicy kręcą botowi. Oj.
Wiatraczki dla jego?
No, ale nie ma R G B.
Nie, to słabe. To.
W sumie ciekawe, kiedy ten wiatraczki R G B do chłodnicy w samochodach będą robić.
Nie mów na głos, bo zaraz coś zrobi.
Tam już dzwonek do drzwi.
Chińczyki podsłuchają i na AliExpress zaraz będą.
<laughs>
Fuck, minąłem. Mm. Nie straciłem pozycji.
No bo jak masz takie auto O P, no to nic dziwnego.
Jak solo grałem, to mnie boty gapowały na prostych. Myślałem, że tu będzie podobnie.
Wtedy nie miałeś Albana.
<laughs>
Hi.
Nie, współczesne i to, to...
Przecież można filtrować tam sobie pod Y.
No nic.
Teraz mi to mówisz?
Co?
Taki z niego kolega.
Myślałem, że to znacie.
Znam to twoją mamę dogłębnie.
O ty, gnoju. Zapamiętam to sobie.
<laughs>
Tylko uważaj tam na dyski.
Który tam konia ma?
<laughs> Ja.
Człowiek, pal się. Dodo, jestem blisko.
Dlatego nie dohamowałem na zakręcie.
Czyli działam trochę jak motywator do zapierdalania.
<laughs> Oj, kurde.
Go, za to nie jesteś popsuł.
Mia... Re... Ręczny miałem wcisnąć, a wcisnąłem ten przewijanie.
Chłopco na ręcznym jeździ.
Normalnie, z twoją mamą.
Baskej.
<laughs> O! <laughs> Wypadł mi e, klakson.
Dysk.
Klakson. <laughs> Klakson z Teamsa. Dzwonienie.
O nie.
Rozkurzył korposzczury. <laughs>
Wypierdalaj.
<laughs> To ja Baskeja tutaj nie widzę. Jest tu obok nas? Albo?
Mhm.
Tak.
Tak.
No to, to u mnie nie ma chłopa.
Baskę jest tu z tobą w pokoju teraz?
<laughs>
Pokaż na laleczce, gdzie cię dotknął.
<laughs>
Fajne to nio.
Nie.